Oczywiście ja znam tę, tę wypowiedź pana generała Polko, o którym warto przypomnieć, że był kiedyś zastępcą szefa B B N-u, więc powiedziałbym, że jest człowiekiem, który na sprawy, którym zajmowało się Biuro Bezpieczeństwa Narodowego, może spojrzeć z trochę innego kontekstu, bardziej osobistego niż ja.
Mhm.
Prawda, bo ja nie pracowałem w B B N-ie. Natomiast mm, jestem obok pana generała Polko, również należę do krytyków tego systemu, tych zmian, które w systemie dowodzenia w Wojsku Polskim Siła Zbrojnych zostały wprowadzone. Przy czym proszę pamiętać, że niezależnie od tego, kto przygotowywał ten, te zmiany w systemie, to osobą, która go wprowadzała i która firmuje ten system i wzięła to na, na siebie, to, to jest były prezydent Bronisław Komorowski. Ja słuchałem wystąpienia pana Komorowskiego wtedy, kiedy kończył swoje urzędowanie, kiedy zwracał się również do wojska i kiedy opowiadał o zasługach, jakie rzekomo tutaj ma w związku ze stanem sił zbrojnych, więc mogę powiedzieć, że jeżeli idzie o system dowodzenia, to zasługę ma niewątpliwie właśnie taką, jak, jak to opisał generał Polko. A więc tak, no jest taką podstawową zasadą, która musi obowiązywać w wojsku, w siłach zbrojnych, to jest kwestia dowódcy. Mianowicie we wszystkich wojskach, w wszystkich armiach zawsze było, jest i będzie tak, że na każdym szczeblu jest jeden dowódca. Chodzi o to, aby żołnierze wiedzieli, kto im wydaje rozkazy i czy ich rozkazów mają słuchać. Od tej zasady próbowali odejść bolszewicy, kiedy przejęli armię, bo wtedy, nie mając zaufania do oficerów, którzy byli z armii carskiej, ustanowili drugiego takiego dowodzącego komisarza politycznego, który miał taką samą moc decyzyjną i sprawczą jak, jak dowódca w jednostce wojskowej. No ale w warunkach bojowych, zwłaszcza w warunkach frontowych wojny z Polską, okazało się to szybko, że to na nic, że musi być jeden dowódca. No i z czasem ten e, komisarz przekształcił się w, w zastępcę do spraw politycznych dowódcy i tak zostało w L W P też tak było, byli zastępcami politycznych. Otóż tutaj, jeżeli idzie o ten system, który został wprowadzony w Wojsku Polskim, to on ma to do siebie, że z jednej strony został zdegradowany poprzedni najwyższy stanowiskiem służbowym wojskowy, a więc dowódca główny, jakby dowódca sił zbrojnych, którym był szef sztabu generalnego. To była jeszcze konstrukcja, którą otrzymaliśmy w spadku po P R L-u.
No i pojawiły się dwa nowe stanowiska, a więc dowódca generalny, dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych, tak to kuriozalnie zostało nazwane. I w związku z tym tak, przestał być szef sztabu tym naczelnym dowódcą. Pojawili się dwaj naczelni dowódcy, to znaczy jeden nie podlega drugiemu. No, <laughs> jest to sytuacja kuriozalna pod każdym względem. Czegoś takiego nie, nie...
Ale podobno generał Koziej, przepraszam, się wzorował na Stanach Zjednoczonych, że tam to, tak to jest tam.
Tam tak nie jest.
No właśnie.
<laughs> Tam prezydent jest najwyższym dowódcą. Jest inna konstrukcja ustrojowa po prostu. Więc, więc tam tak nie jest. Ale nawet tam <laughs> to szef sztabu, szef sztabu połączonych rodzajów sił zbrojnych jest tym, który odpowiada bezpośrednio przed prezydentem, więc jest jedna osoba. Tutaj nie, natomiast tutaj jest dwóch dowódców na szczeblu strategicznym, plus ten nie wiadomo jaki szef sztabu, nie wiadomo w jakiej pozycji on są doradcy, prawda? I nad nimi jest minister. A więc de facto w tym systemie dowódcą wojskowym staje się minister, osoba cywilna, która nie ma ani uprawnień, ani kompetencji do tego, żeby podawać wojsku rozkazy. Więc no, chaos z tego powodu y, musi powstać i powstaje niewątpliwie. Natomiast ja zwracałem uwagę na jeszcze inny aspekt tego całego problemu, mianowicie tę reformę, tę zmianę w systemie dowodzenia zaczęto wprowadzać w momencie, kiedy doszło do no, tych wszystkich wydarzeń na Ukrainie i do sytuacji, kiedy pojawiło się realnie zagrożenie wybuchu wojny, wojny w Europie. Otóż no, państwo, które funduje zmianę systemu dowodzenia w momencie, kiedy pojawia się poważne i wiarygodne zagrożenie, no jest, przepraszam, warte tyle, ile mówił były minister Sienkiewicz, tam i kamieni kupa. Więc no, takich rzeczy po prostu robić nie wolno. I ja zresztą no, mówiłem o tym wtedy, kiedy, kiedy te pomysły się pojawiły, kiedy zaczęto je forsować, kiedy mnie również usiłował pan minister Koziej przekonywać, że to jest właśnie nowoczesne i dobre rozwiązanie. Nie dałem się przekonać. No, ale niestety siła złego była większa. Prawda? Bronisław Komorowski postanowił to wprowadzić. Większość sejmowa była po stronie właśnie ludzi, którzy to, to wprowadzali. No i stało się i mamy teraz niezły pasztet, jeżeli idzie o system dowodzenia.
No tak, to tak jakby właśnie w takiej sytuacji te zmiany robić, jakby mówimy z przysłowie, że się koni nie, nie, nie rozprzęga na środku rzeki, prawda? To się nie wymienia.
Oczywiście, oczywiście.
No.
Zwłaszcza, że tak, no trzeba pamiętać, że, że nawet gdyby najgenialniejszy był ten system nowy wprowadzony, to żeby on zaczął właściwie funkcjonować, jakiś czas musi upłynąć. Muszą się wszystkie te struktury wojskowe, które tworzą przecież bardzo skomplikowany ten cały organizm sił zbrojnych, muszą się z tym oswoić, dostosować, to trzeba przećwiczyć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Otóż poprzedni system był tak przećwiczony. A więc no, tutaj pewne zachowania były w, w pewnym sensie naturalne, niezależnie od tego mówię, że był on moim zdaniem bardziej klarowny i jaśniejszy, no ponieważ szef sztabu generalnego był tym pierwszym żołnierzem Rzeczypospolitej i on miał prawo wydawać rozkazy, jemu podlegali dowódcy rodzajów sił zbrojnych, prawda, którzy z kolei no, mieli tam podległe sobie wojska i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko zostało rozwalone, bo pamiętajmy, że zniknęły też dowództwa rodzajów sił zbrojnych, a pojawiły się inspektoraty, prawda, więc namnożono dodatkowo różnego rodzaju instytucji w, tutaj w, tych, w, tych, w tym obszarze dowodzenia, a co, co musi powodować oczywiście dalszy chaos. No i dalej jest kwestia również i taka, że przecież my działamy w pewnym sojuszu, prawda, więc musimy utrzymywać kontakty i współpracę z innymi armiami. No i teraz powstaje pytanie, jeżeli trzeba jakieś uzgodnienia poczynić, to no, zapraszają, zawsze zapraszano szefa sztabu jako tego najwyższego dowódcę. A teraz kto tam ma jeździć? Dowódca generalny, czy dowódca operacyjny, czy obaj razem mają jeździć? No.
Nie ma tych funkcji równoległych, prawda, do, do innych krajów.
Do tego jest, tak, tak no, no do tego jeszcze jest dodatkowy bałagan spowodowany tym, że jeden z tych dowódców, dowódca operacyjny, został wskazany przez pana Komorowskiego jako kandydat na naczelnego dowódcę w przypadku w razie wybuchu wojny.
Tak.
No, z, z powodu takiego wskazania temu wojskowemu przysługują różnego rodzaju uprawnienia. No i powstaje pytanie, jak one się będą miały do funkcji, które on wykonuje i jak się one będą miały do, do tego, co wykonuje ten drugi dowódca generalny, który, przypominam, mu nie podlega. Prawda? <laughs> Więc no, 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 no trudno, trudno to pojąć. To znaczy, tak, tak.
Ogólny chaos i bigos, czyli po, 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 połączmy to wszystko, panie profesorze, w całości, czyli szef sztabu musi być jeden, najważniejszy, pierwszy po Bogu, jak to się mówi.
Musi być jeden dowódca, nawet to, to nie musi być szef sztabu generalnego.
Tak. Mhm.
To, to mo-, ale no, przed wojną na przykład było tak, że, że, że było stanowisko generalnego inspektora sił zbrojnych. I wiadomo było, że generalny inspektor sił zbrojnych właśnie w wybuchu wojny staje się naczelnym wodzem i będzie dowodził całością sił zbrojnych, będzie, będzie prowadził działania wojenne. Więc i w związku z tym jemu podlegał sztab główny, bo tak się wtedy nazywał sztab, szef sztabu głównego. Obok jemu podlegał, podlegał minister spraw wojskowych, który zarządzał jakby pokojową strukturą, szkoleniem i tak dalej, i tak dalej, sprawami administracyjnymi. Natomiast generalny inspektor odpowiadał za przygotowanie sił zbrojnych i, i, i przygotowanie planów wojennych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale był jeden, to znaczy wiadomo było, a każdy wojskowy wiedział, że jest generalny inspektor i on wydaje tutaj rozkazy, które z kolei no, przechodzą na, na, na różne szczeble poniższe. No, natomiast tutaj czegoś takiego nie ma. <laughs> Więc nie ma po prostu jasności. Zawsze jest tak, a w strukturze militarnej, wojskowej w szczególności, jeżeli istnieją sprzeczne kompetencje, to musi powstać tego chaos.
Tak. Panie profesorze, no cóż, patrzymy też, że prezydent ten nowy, obecny jest bardzo, bardzo tutaj już atakowany w mediach, które jeszcze są bardzo mocno no, upolitycznione. Miejmy nadzieję, że w wojsku przeważa jak zawsze no, szacunek do rozkazu i do honoru, że też jutrzejsze uroczystości, dzień też wojska będzie też no, pięknie przeżywany, no i że, że po prostu armia też okaże szacunek prezydentowi, który jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, a nowy minister może za kilka miesięcy wreszcie to wszystko jakoś poukłada, jak, jak będzie należy.
To znaczy tak, no, ja nie mam wątpliwości co do tego, że, że wojsko okaże szacunek panu prezydentowi i, i powiedziałem tak, że w przypadku tego prezydenta będzie to o tyle łatwiejsze, że, że jakby w sposób naturalny pojawia się i, i po pierwsze, no, z przyjemnością się słucha wypowiedzi pana prezydenta, ponieważ one mają sens i widać, że, że prezydent wie, co mówi.
Mhm.
No, a więc w związku z tym, skoro tak, no to i osobiście prezydent Duda jest człowiekiem sympatycznym. A więc powiedziałbym, że no, szereg jakby takich cech i walorów intelektualnych i, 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 i tych takich zewnętrznych, to wszystko razem sprawia, że, że, że jest dobrze odbierany. Ja myślę, że, że dla wojska, no z tego na ile wiem, na, na ile rozmawiałem z różnymi rodzajami oficerami, że, że to spotkanie pierwsze, kiedy on przejmował yy, zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi, zostało bardzo dobrze odebrane przez wojskowych. Więc ja liczę na to, że, że oczywiście, znaczy jestem pewien, że armia okaże oczywiście szacunek panu prezydentowi i liczę na to, że, że, że zapowiedzi, które prezydent zgłosił, kiedy, kiedy ubiegał się o urząd, jeśli chodzi o obronę, że zostaną zrealizowane. No, chciałbym bardzo, żeby tak było.